Dobra. Ten sam dzień, co, co unboxing radia dla babci. Jadę rozwieźć paczki. I myślałem, że o godzinie dwunastej dwadzieścia sześć to ten ruch to będzie jeszcze taki maciupki, tak? A tu się okazuje po prostu, że, że jednak już do samych świąt tak naprawdę ten ruch będzie szalony, tak? Mam nadzieję, że w żadnych korkach nie będę stał. W każdym razie, tak, zatankowałem samochód. Zanim jeszcze wyjechałem, to i uzupełniłem olej i płyn do spryskiwaczy, bo wszystko było na minimum. Eee, także trochę mi jeszcze z pół godziny, około pół godziny mi zabrało. No ale już jesteśmy w drodze, tak? Kolejny przystanek to Kobylany. To jest fajny okres pochodzić sobie na pieszo, pospacerować i poobserwować życie z boku, ale do jazdy, do zakupów to już nie jest ten moment. Jest wszystko zawalone pewnie ludźmi, także pojadę przez centrum, ponieważ, ponieważ mam nadzieję, że to będzie lepsza opcja niż jechanie przez trasę, którą normalnie bym pojechał, która zwykle jest strasznie zakorkowana w godzinach szczytu. Co prawda nie ma godzin szczytu, ale no ale jest sobota, tak? W poniedziałek jest Wigilia, także normalnie o tej porze nie powinno być tyle samochodów, a jest straszna ilość. <sighs> Ale słońce daje. W ogóle jeszcze dwa dni temu był śnieg, było na minusie, a dzisiaj jest plus osiem stopni w słońcu, także Ale słońce daje, masakra. Mam okulary przeciwsłoneczne i to tak naprawdę bardzo fajny prezent od brata. Aczkolwiek tak niewiele wychodzę poza swój dom, pokój, dom, bardziej dom, że nie chcę przyćmiewać tego obrazu jakimiś szkłami, tak? Chociaż szkła są najwyższej jakości, to i tak wolę doświadczyć tego wszystkiego swoimi oczami, bez żadnych filtrów. Pomimo, że dosyć mocno razi, ale widzę wszystko. Aha. Zaczyna się. O, masakra po prostu. To nie był dobry pomysł. Dlatego chciałem to w czwartek załatwić, ale dzięki R T V A G D i przesyłce, która przyszła po dziewiętnastej zamiast po czternastej, muszę dzisiaj to robić, tak? W ogóle w czwartek była przepiękna, zimowa, prawdziwa, świąteczna pogoda. Właśnie wtedy, kiedy zaplanowałem sobie rozwozić te prezenty. No ale niestety brakowało mi paczki jednej i nie chciałem tego dzielić, tak? Także robimy to dzisiaj. Fajnie chmury idą. Widać, że jest duży wiatr. Przynajmniej na tej wyższej wysokości, bo akurat na pułapie ziemi, powierzchni, nie jest jakiś ten wiatr duży, ale widać po chmurach, jak szybko lecą, także musi mocno wiać dosyć wyżej.
Kurde, naprawdę chciałbym się wstrzelić z tym prezentem dla babci. Mam nadzieję, że mnie się uda. Teraz tak sobie myślę, jak rodzice, babcia, dziadek, wujek, ciocia przez tyle lat robili nam prezenty, jakbyśmy byliśmy mali. Może niekoniecznie tyle czasu poświęcali i rozdrabniali się tak jak ja to robię, ale też pewnie trochę czasu spędzili na wybieraniu. Także chociaż w tak minimalnym stopniu jak w tym roku im podziękuję skromnym prezentem. A kiedykolwiek będziesz to oglądał, Robert, i na to dziękuję wam. Szczególnie tobie, Robert, tak? Bo jeszcze cioci wtedy nie było chyba, ale odkąd pamiętam zawsze... Nie no, w sumie jak później ciocia była, też były fajne prezenty, ale tak, tak, to jakoś było dawno, dawno, dawno temu. Zawsze prezenty były na najwyższym poziomie. Ludziki G I Joe, jakieś rzeczy elektroniczne. Także prezenty zawsze były fajne, naprawdę fajne. O Boże. Tak niestety chyba cała droga będzie dzisiaj wyglądała. Ech. A propos jeszcze tych prezentów, tak naprawdę tylko ty, Koko, będziesz, wiesz, ile, ile czasu mi to zajęło, ile, ile zachodu, żeby skolekcjonować, powybierać te prezenty dla wszystkich. Tak naprawdę najwięcej wiesz, tak? Ale to i tak jest tylko jakiś tam ułamek tego, co ja wiem.
Niby prosta rzecz, tak? Ale mój perfekcjonizm nie pozwala po prostu załatwić takich spraw szybko. Muszę być pewien, że to jest właśnie to. Czuć, wiedzieć, jakość. Wszystko musi iść w parze, dlatego mi schodzi tak strasznie długo z tym wszystkim. No, ale może to ma jakieś też dobre swoje strony. O Boże, co to za dziury. Całkiem ładna pogoda. Gdyby nie było mokro jeszcze. To już w ogóle rewelacja by była. O, i chwila prawdy. Zaraz się okaże, jak długi korek jest. Jeden z najbardziej zatłoczonych punktów w Radomiu, przez który muszę się wielokrotnie na tygodniu przebijać. Naprawdę piękne chmury. Uhu! Całkiem dobra wiadomość. Jest tylko od skrzyżowania do skrzyżowania korek. I to nie jest sarkazm, bo bywa gorzej. O fucking hell. Tak to jest, jak się człowiek zawaha. Gdybym się nie zawahał, to bym od razu wyminął go.
I tak jest z większością chyba rzeczami w życiu. Że czasami mamy naprawdę krótki czas na decyzję, jak się zawahamy, to tej szansy już nie mamy. O, nieładnie, nieładnie to ludzie robią. Bardziej ta pogoda przypomina jesień niż zimę. Nie chcę krakać, ale całkiem, całkiem mały ten korek. Wydawał się większy. Się szybko to przerzeździło. A zobaczymy, co jest dalej. Dobra, robię cięcie, bo tutaj trochę postoję. Nie ma tu nic ciekawego. Tak mi się wydaje. Chociaż prawa nitka dosyć powinna szybko się upłynąć.